Dzień dobry, witamy Was po, powiedzmy, że dłuższej przerwie. Ostatnio dość się tak opuściłam, jeśli chodzi o nagrywanie i mam zamiar to teraz nadrobić. Tak? Tak. Nadrobimy to. Nadrobimy to. <laughs> Lian! Co mama robiła, tak? Tak, no tak. Tak. A Milan już gotowy na wyjście. Idziemy szybko na zakupy. Będziemy jeść śniadanko. Dzisiaj jest sobota, więc Colina nie ma. Także no dlatego jest tak cicho. Znaczy się cicho, ciszej niż zazwyczaj. O. Bo Colin robi taką, taką robotę, słuchajcie, że wow, jest duża różnica. Jeden ślicznotek już gotowy. Zaraz drugi ślicznotek mój. I idziemy. Tu masz, tu masz kurteczkę. I idziemy na zakupy. Ola. Opala. Opala. Ja w ogóle mam te włosy, jakby piorun we mnie szczelił. <laughs> Bo poszłam spać z takimi, wiecie, wilgotnymi, a jak idę spać z wilgotnymi, to potem mam takie zygzaki, takie dziwne te włosy. Ej, dziecko, co ty robisz? Nie wychodzimy z wózka, dopiero tu cię wsadziłam. Ej! Ej! Współpracuj z mamą. No idziemy, papa, ej! Lian! No co ty, gościu? Poczekaj. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. No niestety. No taka krzywda się działa. Oj, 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 oj. Jest w ogóle tak ciemno, tak... Taka przygnębiająca pogoda jest w ogóle od, no, od kilku tygodni tak właściwie. Zero słońca, jakaś taka mgła, jest tak szaro, jest tragicznie, no mgła. Bo moim zdaniem to nie jest w ogóle mgła, ale dobra. E, bo dość takie dziwne zjawisko, że mgła utrzymuje się przez, no, tydzień, dwa, troszkę dziwne. E, ale dobra. E, no i... No i tak niefajnie jest, słuchajcie, nie... Mm, tak, tak, no, bez tego słońca, bez tego niebieskiego nieba, to jest takie troszkę przygnębiające już wszystko powoli. Mam nadzieję, że szybko się to zmieni, bo strasznie tęsknię za zielonymi drzewami, za trawą, za niebieskim niebem. Oni chyba też, oni są tacy ostatnio też nie w sosia. Mniam, mniam, mniam! Kuk, kuk. Op. Cześć! Chcesz? No to masz. Ale nie idziemy już, papa kotku, wiesz?
Nie idziemy już, papa. Ty chyba dzisiaj też masz ciężki dzień. Ja ogólnie mam dzisiaj ciężki dzień. Um, boli mnie brzuszek po prostu, o tak wam powiem. I jak oni będą mieli drzemkę swoją, to ja też idę sobie słodko spać. A Mimul? Co tam? Mimu poszkodowany. Proszę bardzo. Limo. Milan to w ogóle cały czas jest poszkodowany. On jest cały czas gdzieś obity. On mi strasznie przypomina Colina, jak był mały. Colin jak był mały, zawsze chodził tutaj z takim rogiem. Jak jednorożec. Takiego miał zawsze guza tutaj na środku czoła. I Milan to samo, tylko Milan ma guzy wszędzie po prostu. Wszędzie! Dobre? Ząbki powychodziły wszystkie, już jesteś cwaniak, nie? Już jesteś cwaniak! Tobie też już wszystkie wyszły, nie? No prawie wszystkie, tylko te, wiecie, tam z tyłu. Te z tyłu jeszcze im nie powychodziły, ale to dopiero, wiecie, później wychodzi. Okej. Okay. Będziemy robić sobie w, ty, w tym vlogu update bliźniaków, rozwoju bliźniaków. Aktualnie bliźniaki mają już dwadzieścia miesięcy, czyli słuchajcie, to oznacza, że za cztery miesiące kończą dwa lata. To jest coś nieprawdopodobnego i ja dalej w to nie wierzę, serio. Nie zwracajcie uwagi na ten bałagan, ja już po prostu nie sprzątam. Sprzątam dopiero pod koniec dnia, chyba że jest naprawdę taki ostry mm, Saigon, to no to wtedy po kilka razy, ale już tak jakby zaczęłam troszkę odpuszczać. Bliźniaki mają już wszystkie zęby, prawie wszystkie, bo brakuje ich, im jeszcze tych tylnych, największych zębów. Co? Ej, czemu go bijesz? Czemu bijesz? Co się stało? <laughs> A bułę ci zabrał, to czekaj, mama da, bo przecież mamy więcej, mama więcej kupiła, mama da, kotku. Ła. Już mamusia da, poczekaj. Zobacz, przecież tu jest więcej, dziubuś, zobacz. Tak! <laughs> Damy, no co ty, myślisz, że wam po jednym kupiłam, zobacz. Poczekaj. Musimy urwać. Proszę. Miluś. Proszę, kochanie. Uuu. Ty też jeszcze chcesz? A gdzie jest ten kawałek, który przed chwilą... Zobacz, tu jeszcze masz. Czemu nie zjadłeś? Musisz zjeść do końca. No coś ty. Dostaniesz też, nie bój się. E, dobra, jeśli chodzi o te zęby, to mają już prawie wszystkie, tylko brakuje im tych największych tylnych, ale one wychodzą dopiero później. Mm, więc te najgorsze, słuchajcie, mamy już za sobą. Wyszły im już też kły górne, kły dolne niedawno i był hardcore. Z tymi dolnymi kłami był naprawdę hardcore. Z tymi górnymi było ok, tak w miarę, powiem wam, ale z tymi dolnymi, no to mieliśmy przez ostatnie e, noce, no nieciekawie.
Bardzo nieciekawie nawet można powiedzieć. I co? Co o o? <laughs> No powoli, kukuś. Powoli, ślicznotku mój, powoli, tak. Jeśli chodzi o spanie, to też troszkę się pozmieniało, bo bliźniaki teraz tak. Są, e, zdarzy się tak, że przez kilka nocy jest tak, że przesypiają całą noc. Ale za to wstają sobie już o tej piątej, piątej trzydzieści, bo są wyspani. Powiedzmy, że o dziewiątej zasną, to o piątej, tej piątej trzydzieści już są wyspani i wstają. Hej! No ale potem też znowu są e, szybciej zmęczeni i to tak jeszcze tego takiego fajnego rytmu spania sobie nie wyrobili, ale już zbliżamy się powoli y, do coraz lepszych, spokojniejszych nocek. E, no ale też częściej właśnie jest tak, że jeszcze się budzą w nocy. Kuku! Mleko piją w nocy jedno, jeśli się wybudzą, a zazwyczaj tak jest. Zdarzyło się kilka razy tylko, że przespali mi całą noc. I to są różne godziny teraz. Czasami obudzą się o dwunastej już, czasami o pierwszej, czasami o trzeciej, czasami o czwartej. Yy, I no nie ma, nie ma jeszcze takiej, wiecie, jednej stałej rutyny z tymi nockami. Jest różnie. Co? Dam. Ej, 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 nie, nie, nie. Mama da, mama da, mama da, kotku, koteczku, mamusia da. Mamusia da, czekaj, muszę wstać. Siadaj, dzióbek. Czekaj i mama da Liankowi, dobra? Już takie małe cwaniaczki się robicie. Da, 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 powoli już tak zaczyna, zaczynamy sobie też rozmawiać, nie? Da, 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 mama da. Proszę, kochanie. Proszę bardzo. No, powoli już też zaczynają słówka jakieś tam, wiecie, mów-, powtarzać. Na przykład daj, albo idziemy, czy tam nie, nie mówią idziemy, wiadomo, tylko mówią idzi, idzi. E, papa, na przykład jak Sławek wychodzi do pracy, to stoją tak i papa. <laughs> Także no, takie cwane bestie się już powoli robią. No już widać tak, że urośli, no sami zobaczcie, już widać, że im się te buzie takie inne robią, rysy twarzy bardziej takie dorosłe. Jeszcze jakbym im włosy zrobiła na żelu, to w ogóle już takie chłopy duże, że szkoda gadać, naprawdę, jak to szybko leci. Jak to szybko leci, aż mi się troszkę przykro robi. <laughs> Już tacy duzi. I w ogóle już prawie mają dwa latka, przecież to jest niesamowite, słuchajcie, oni się dopiero urodzili. Dobra, jest już dziewiąta czterdzieści, a za chwilkę będę robić sobie śniadanie. Zobaczcie w ogóle wczoraj zrobiłam zdjęcie Milanowi, to jest Milan. On przecież wygląda jak Colin. No przecież to jest niemożliwe. Ja, ja nawet jak patrzę na to zdjęcie, to mam wrażenie, jakbym patrzyła na Colina. To jest niesamowite, jak zrobił tą minę taką o. To przecież to jest sto procent Colin.
To będą trojaczki, jak oni będą mieli tak z trzy, cztery... Oj, coś tutaj nie gra z tą kamerą. Jak oni będą mieli tak z cztery, pięć lat, Colin będzie miał dziewięć, no to będą przecież identyczne chłopaki. To będą identyczne chłopaki, będę miała trojaczki. Trojaczki! Wszyscy tacy sami, no. No tak! Eee, słuchajcie, bliźniaki mają obsesję na punkcie piesków i kotków, więc puszczam im teraz pieski, żebym mogła sobie zrobić spokojnie śniadanie. Eee, jeśli chodzi o oglądanie bajek, tych takich, wiecie, że cały czas coś miga, mruga, jakiś tam ten, no to naprawdę ograniczyłam już do minimum, żeby byli spokojniejsi, żeby nie byli tacy przebodźcowani. Eee, właśnie tylko jak robię sobie śniadanie, mm, żebym mogła chociaż zrobić sobie to śniadanie, to włączam im, e, <laughs> włączam im, no na przykład takie pieski, albo kotki, albo zwierzątka. Oni bardzo lubią <laughs> oglądać takie rzeczy. Lubicie pieski, co? Bu, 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 bu. <laughs> Tany, tany, tak. No piesek, nie, to nie jest cici, kochanie, to jest hał, hał, wiesz? To nie jest cici, to jest piesek. No. No tak! Nie cici, kochanie, to jest piesek. Zobacz, jak piesek chodzi na, na łapkach. Wow! Piesek cyrkowiec, co? Co robisz, braciszkowi, moja, moja? Czy coś kombinujesz, co? Moja, moja, czy coś kombinujesz? Jak ja widzę, że oni są za blisko siebie, to nie wiem, w którą stronę to pójdzie. Czy wbicie się i szarpanie i gryzienie, czy głaskanie i, i dawanie sobie buziaczków, bo różnie bywa. Co też zauważyłam, to to, że oni się zamieniają tak jakby charakterami. Kradnie mu smoczka. To? To jest piciu, piciu. A raz Lian dokucza Milanowi, kradnie mu smoczka, szarpie go, tak jakby chodzi za nim, dokucza mu. Kotku, daj jedno y, Liankowi, bo Lianek też by chciał, wiesz, kochanie? Proszę bardzo. Także oni się tak zamieniają, nie wiem, charakterami, humorkami. Raz Lian jest taki właśnie, że bardziej lubi dokuczać, raz Milan jest taki, że, że dokucza i to jest takie, no na zmianę. Zależy od dnia, zależy od humorku, ale śmieszne jest właśnie to, że oni się tak jakby mm, tym zachowaniem takim dokuczania zamieniają. <laughs> Także zadzwonię do Colina, zobaczymy, czy już wstali. Już prawie dziesiąta. Mhm. Halo, halo!
Mhm, czyli jeszcze... Co? Jak śpicie? Jest dziesiąta. Aha, to zadzwoń, jak się Colin obudzi. Pa! I nie ma się co dziwić, prawda, że Colin tak uwielbia jeździć do babci na weekend i tylko odlicza dni, aż w końcu będzie piątek. On nawet już wie, kiedy jest piątek, bo on sobie odlicza dni. I słuchajcie, no Colin uwielbia spać. On się lubi wyspać. Wiadomo, jak sytuacja tutaj w domu wygląda. Bliźniaki nie śpią dłużej niż do... Jak jest naprawdę taki dobry, jak jest naprawdę taki dobry dzień, to pośpią do tej siódmej maksymalnie, to już takie przeciągnięte do tej siódmej trzydzieści, a Colin sobie lubi pospać do dziesiątej, jedenastej, nawet i dwunastej. On lubi sobie spokojnie, on lubi się na spokojnie obudzić, zjeść, zjeść sobie śniadanko w łóżeczku, wiecie, o co chodzi? To jest taki właśnie... No to nie jest poranny człowiek, o, tak wam powiem. On bardziej się rozbudza na noc, na wieczór, ale rano... Mm, absolutnie nie podchodzić najlepiej. O, dziś takie smutne śniadanko, naprawdę nie chce mi się nic robić. Bardziej jakiegoś takiego o e, bo po prostu mam ciężki dzień, tak jak mówiłam, <laughs> boli mnie brzuch i czekam, aż bliźniaki, e, wiecie, pójdą spać i też idę się położyć od razu. Do tego jeszcze biorę sobie zawsze kolagen. Przyszedł mi z Polski właśnie kolagenik. E, I o, tu mam takie szoty i to jest dla mnie najwygodniejsza forma. Nie wiem, jaki będzie, nie wiem, jak się będzie sprawdzać. Słyszałam bardzo dobre opinie, ale dopiero y, trzecią buteleczkę piję, więc jeśli chodzi o efekty, to dopiero będę sprawdzać. I mam jeszcze My Best Parm. I co to jest? Beauty? Beauty? A, nie, My Best Beauty, tak. Nie My Best Parm, tylko My Best Beauty. No i to jest, wiecie, tak samo na włosy, skórę, paznokcie i tak dalej. No. E, moi kochani, ja też już w maju kończę dwadzieścia siedem lat, tak? Więc trzeba się już zacząć troszkę wspomagać od środka, bo już ta skóra nie będzie taka piękna, cudowna jak malinka. E, tylko, no tak jak mówię, trzeba się zacząć wspomagać. Kolagen, tabletki, lecimy, żarty się kończą, niestety. Wiecie, co jeszcze zauważyłam? Że Milan zawsze podzieli się jedzeniem, a Lian nie ma takiej opcji po prostu. Dasz mamusi? Daj mamie am. Am. Daj mamusi am. Daj, daj. Am. A Lianek? Ej. Daj mamie am, daj. Am. Am. Daj. Dasz am? Ej! No co ty gryziesz mamę? No nie, nie, nie gryziemy, no co ty, nie, nie. Am?
Nie wierzę, patrzcie, przed chwilą wam mówiłam, że Lian się nie podzieli, a Milan się podzieli. Teraz chciałam wam to nagrać, żeby wam pokazać. O! Milan się nie podzielił, a Lian się podzielił. To są cwane bestie! Oni mnie słuchają, oni słyszą, co ja mówię. Oni słyszą, co ja mówię. Oni słyszą, co ja mówię. <laughs> Wy słyszycie, co? Buły. Wy jesteście takie małe buły. Wy jesteście małe buły. Kto zrobił kubkę? Ty zrobiłeś kubkę do pampersa, bo coś tutaj mi śmierdzi. Czy ty? Co? Ty? Czy ty? Ty? Czy ty? Dziecko, ty wyglądasz jak po wojnie. Wiecznie poobijany. Aha, w ogóle Milan ma już ksywkę bokser właśnie. Dlatego, że cały czas chodzi poobijany. Czy to jest jego nowa ksywka? Bokser. Bokser. Co? Co? Mam siadać? No to siadam. No to siadam. Aaa! Kikuś! Nie puścisz mamy? Co, kotku? Mmm, niam, niam, kto się tak ze mną dzieli? Co się stało? Ach, coś się, skarpetka spadła. Ojeju. Straszne sieci. <laughs> Te zęby. A ty masz takie małe te kiełki jeszcze, nie? Takie mikrokiełki masz. <laughs> O, jesteście śmieszni. Ej, a ty co? Nie wiem, co się dzieje, ale o dziwo bliźniaki jeszcze śpią. Położyłam ich o dziesiątej trzydzieści, już jest trzynasta trzydzieści, oni dalej śpią. Serio, nie zwracajcie uwagi na moje włosy. Jak mówiłam, poszłam spać z wilgotnymi włosami i one mi stoją w każdą stronę. W sensie poszłam spać z wilgotnymi włosami kilka dni temu i takie po prostu zostawiłam, nic z nimi nie robiłam, nie prostowałam, nie lokowałam jakoś inaczej i tak się po prostu ułożyły. Dziś będę myć i dziś będę nakładać też na nie taką maskę, toner z Kemona. Mam taką fajną beżową, także też Wam pokażę, jak te moje włosy będą się prezentować po tym tonerze. Sławomir zaraz powinien być w domu. Ja od czternastej dzisiaj mam klientki do Tak do dwudziestej mniej więcej, więc no większość dnia będę pracować. Sławek ugotuje coś na obiad, ja zaraz nastawię rosół jeszcze. Uwaga, uwaga, o czym wam mówiłam? Że za czym tęsknię, że tęsknię za słońcem, za niebieskim niebem, za zielonymi drzewami. Okej, zielonych drzew i niebieskiego nieba, nieba może nie ma, ale jest słońce nagle, patrz, popatrzcie. Po kilku tygodniach stała się po prostu jasność. Nie, no to jest niesamowite. Sławek poszedł z małymi na, z bliźniakami na spacerek. Trzeba troszkę wykorzystać. Ja nastawiłam już rosołek. Tutaj oczywiście powódź. Makaron się tak jakby no przelał. I za chwilkę biorę się do roboty. Tak, Lianek i Milanek już wykąpani widzę. Mi została ostatnia klientka. O dziewiętnastej mam ostatnią klientkę. Myślę, że tak do dwudziestej trzydzieści max. A Sławomir wziął się za, no, selekcję.
Pokaż, jakie ładne czapeczki ma pusty teraz.
Yy, Sławomir wziął się za sprzątanie pokoju Colina. Ma tyle niepotrzebnych gratów. Zobaczcie, dwa wory już pełne. Idziemy zobaczyć, jak tam sytuacja wygląda. Tak, tak, tak. Co my tu mamy? Zobaczymy. Tu miał mnóstwo gratów. O proszę. O proszę, jak wszystko. Oj, oj, ale tu pustki. <laughs> Myślę, że... W sensie, no mam nadzieję, że Colin się nie zorientuje. Jakby był w domu, to na pewno nic byśmy nie mogli wyrzucić, ale jak go, ale że go nie ma, no to trzeba wykorzystać sytuację. E, tym już dawno się nie bawi, psim patrolem, ale bliźniaki może będą się bawić jeszcze za niedługo. W końcu koniec na dzisiaj, to już tak czoło świeci. Elo! <laughs> W końcu mama skończyła, co? W końcu, nie? Idziemy zaraz spać. Miałam dzisiaj mieć jeszcze włosy, ale już mi się nie chce. Jutro sobie umyję. No? Ej! Co ty kombinujesz? A co ty? Ej! Nie rzucaj! Idziemy spać? Idziemy spać! Teraz będzie po kamerze, muszę brać szybko.
Ale słychać na przykład, że Milan udaje.